Dzień dobry, tu ja mówię. Strasznie dużo dzisiaj technikaliów, różnych rzeczy się nagromadziło i w ramach Polskiej Chaty, i poza nią, no ale wszystko, co jest poza Polską Chatą, i tak się łączy z Polską Chatą, no bo w tej chacie żyje jeden i ten sam człowiek i przenosi wszystkie myśli, emocje na kanał Polska Chata. Dobra, zaczniemy tak, proszę Państwa. Czasami w życiu coś się udaje, a czasami się nie udaje. I jeśli ktoś myśli, że to straszny frazes, no to ja postaram się to skom- bardziej skomplikować. Mnie się na przykład dzisiaj udało zgubić mikrofonik. Ten chiński, który się tak pięknie sprawował i nie miał tych kabli i nie dyszał. Nie wiem, stali widzowie Polskiej Chaty wiedzą, że były takie odcinki, gdzie strasznie dyszałem, a to się okazuje, że to nie ja tak strasznie dyszę, tylko ten właśnie mikrofon stary, który dzisiaj musiałem się nim ratować, łapie te wszystkie oddechy. No fakt, że ja dość ciężko oddycham z racji przypadłości zatokowych, ale to niedługo, bo już w maju, mam nadzieję, zostanie ostatecznie ta kwestia zatokowa zostanie rozwiązana. No ale udało mi się zgubić mikrofonik chiński, dlatego dzisiaj, proszę Państwa, będzie chyba trochę dyszane, za co z góry przepraszam. Natomiast, proszę Państwa, nie udało mi się rozebrać tapicerki fotela w Tiguanie niemieckim bez wyłamania plastiku. Jak wiecie, rozbieranie plastików wiąże się z tym, że albo zatrzask, albo plastik zawsze musi pójść, a jak nie wiecie, no to, no to już wiecie. Także w takiej dyspozycji, w takiej kondycji jestem techniczno, mechaniczno, audiowizualnej, audio, bo nowy mikrofon wizualny, bo nie zdążyłem się nawet przebrać, bo od razu biegnę do Państwa, bo patrzę, że już czwarta. No i tak to, proszę Państwa, jest i w życiu, i w tym całym naszym, i w życiu prywatnym, i w tym całym naszym życiu publicznym. Jednym się coś udaje, innym się nie udaje. Natomiast pewne jest to, bo to zostało wielokrotnie przetestowane, że nie udaje się prymitywna, ślepa zemsta. I nie udaje się budowanie tej nieszczęsnej narracji te politycznej wokół jednego tematu. Kończy się to zazwyczaj totalną kompromitacją. I żeby Państwu to enty raz udowodnić, posłużę się dwoma przykładami. Pierwszy jest dla mnie strasznie bolesny, ponieważ ja należę do tych osób, które uważają, że w tak zwanej tragedii smoleńskiej przypadku nie było. A już na pewno nie było przypadku na zasadzie ląduj dziadu, a zestrachani piloci postanowili się zabić, żeby tylko nie narazić się jednemu czy drugiemu Kaczyńskiemu, co uważam za absolutną bzdurę.
Natomiast nie chcę wchodzić w te szczegóły techniczne, bo jak ja mam tego dość, no to sobie wyobrażam, co, co na ten temat mają do powiedzenia, albo do natychmiastowego sięgnięcia po pilota i wyłączenie jakiejś gadającej głowy na temat, na temat technikaliów związanych z, i kwestii prawnych związanych ze Smoleńskiem. Ja chcę tylko powiedzieć tyle, że o ile zaraz po dwa tysiące dziesiątym roku to, co robił Macierewicz, właściwie uratowało temat, bo w przeciwnym razie skończyłoby się to tak, jak powiedziałem przed chwilą, opowieścią T V nowską Laska i Millera i, i Tuska, no to to, co się stało po roku dwa tysiące piętnastym, było tragedią, było kompromitacją i teraz Macierewicz spotykany gdzieś na sejmowych korytarzach, no musi się chować po kątach, bo nie ma za wiele mądrych rzeczy do powiedzenia. Uwziął się na jedną tezę czy na jedną hipotezę. Po drodze zraził do siebie mnóstwo ludzi, którzy, ja pamiętam wiele nazwisk, które naprawdę bardzo mocno działały w, w tym obszarze i miały szacunek ludzi, no ale później zderzyły się z apodystycznością Macierewicza. Po drodze mieliśmy te wszystkie nieszczęsne historie związane z Misiewiczem. Przecież to była tragedia. Ja tylko zobaczyłem tego człowieka i usłyszałem dwa zdania w jego, wyko- w jego wykonaniu i od razu myślałem, Jezu, Antek, co ty robisz? Kogoś, kogoś ty sobie tutaj ściągnął. Przecież to będzie zaraz jedna afera za drugą. I tak też było. Te historie związane z salutowaniem temu Misiewiczowi, później ta już finalnie wódka, no ale jeszcze wcześniej przecież Sakiewicz i te media niepokorne starały się z niego robić bohatera, obrońcę polskiego członkostwa w NATO. Co się stało w efekcie, proszę Państwa? O ile w dwa tysiące piętnastym roku dla wielu ten temat był bardzo ważny, był wręcz świętością, teraz po, po ośmiu latach rządów PiSu i po tym, co się stało w podkomisji smoleńskiej Macierewicza, no temat jest spalony, temat jest, temat jest skończony. Jedyne, co pozostało, to te toksyczne emocje na, no kiedyś na krakowskim Przedmieściu, a teraz wokół pomnika smoleńskiego, który bardzo dobrze, że powstał, broń Boże go przestawiać. W Warszawie są takie chore pomysły, ale wczoraj słyszałem Trzaskowskiego, który twierdził, że on tego nie będzie ruszył, ruszał i powiedział wprost, że się boi, że się boi odrodzenia mitologii. Pewnie tak by się stało, mitologii smoleńskiej, bo oni to no i tak dobrze, że na mitologię powiedział, bo z reguły mówił o sekcie e, smoleńskiej. PiS sam zarżnął święty temat swoją nieudolnością, swoim fanatycznym podejściem do tego tematu i próbą siłowego udowodnienia czegoś, no to jest, proszę Państwa, w sferze faktów nie do udowodnienia. O ile mnie intuicja ciągnie w tą stronę, że była to ruska robota, o tyle, proszę Państwa, po tylu latach mamy do czynienia, zresztą sam Kaczyński w pewnym momencie sam to w chwili słabości, uczciwości przyznał, że my się nie dowiemy, co tam się, co tam się wydarzyło. I zamiast tego wybrnąć racjonalnie, zamiast tego, zamiast te wszystkie kwestie, bolesne kwestie poukładać, no to niestety zrobiła się z tego polityczna nawalanka, która PiS tak naprawdę zawsze ciągnęła w dół, bo te porażki od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące piętnastego, no to były spowodowane między innymi monotematycznością związaną ze Smoleńskiem i jak dobrze pamiętamy, w dwa tysiące piętnastym Smoleńsk został całkowicie wyłączony, a nawet mówiło się o tym, że Macierewicz i, i Kaczyński zostali schowani. Tak się, proszę Państwa, kończy, no nie chcę powiedzieć jakaś ślepa zemsta, bo, ale tutaj była taka motywacja, no była też taka motywacja, trudno się dziwić z drugiej strony w kategoriach emocjonalnych, że po tym, co Kaczyński przeszedł, a to było, to było dno, to był absolutny ściek, to naprawdę, proszę Państwa, yy, zgódźmy się na taki kompromis, cokolwiek myślicie, nawet jeśli myślicie faktycznie, że w, w takim stylu, chociaż ja, dla mnie to jest pewnego rodzaju intelektualna i moralna dyskwalifikacja, jeśli ktoś uważa, że ten przekaz T V N-owski jest, jest prawdziwy, łącznie z wymyślonymi jakimiś awanturami i tak dalej, ale jeśli uważacie, że rzeczywiście była tam jakaś presja ze strony polityków, co, co w takim śledztwie oczywiście powinno być też brane pod uwagę jako, jako, jako normalny motyw. Jak się prowadzi uczciwe śledztwo, uczciwe postępowanie, to absolutnie taki motyw powinien być poważnie brany pod uwagę, taka okoliczność. I jeśli nawet Państwo tak twierdzicie, no to zgódźmy się co do jednego. To, co robiło ten, ten cały ściek związany z Palikotem i, i z tą tłuszczą, która teraz biega wokół tam pomnika i, i składa te prowokacyjne wieńce i krzyczy o kaczce po smoleńsku, no to jest, proszę Państwa, obrzydliwość. To jest, to nawet nie można używać słowa antyhumanitarne, bo no to jest margines społeczny, to, to jest barbaria, to jest hunbejwini i nie wiadomo, nie wiadomo jakich jeszcze tu inwektyw by trzeba było napakować, żeby oddać stan rzeczy. No niemniej jednak prawdą jest również to, że motywowany zemstą polityczną Macierewicz i po części Kaczyński na tym polu po prostu polegli, bo tak jest niestety, proszę Państwa, zawsze. Jeśli, jeśli prymitywna zemsta Taka ukierunkowana zemsta, która powoduje, że no ślepa, o, brakowało mi tego słowa, która nam blokuje, blok, blokuje nam postrzeganie rzeczywistości, branie pod uwagę całego szeregu czynników, które się składa na nasze normalne, codzienne życie, no to to się zawsze takie ślepe, mściwe patrzenie kończy w taki sposób. Kończy się kompromitacją, kończy się brakiem osiągnięcia jakiegokolwiek celu poza własną e, autodegradacją, taką i w wymiarze moralnym i intelektualnym. No i tak to było w przypadku, proszę Państwa, Smoleńska. A teraz to, co się dzieje w wykonaniu Tuska, te wszystkie napady na domy Ziobro, te wszystkie komisje, które są coraz bardziej żenujące. Proszę Państwa, ja nie chcę, no niestety, jak się robi codziennie, czy urządza codzienne pogawędki polityczno-społeczne, no to posługuje się siłą rzeczy pewną, pewną frazeologią, jest no, znane sformułowania, powtarzające się zdania czy, czy ulubione słowa, no ale w przypadku tych komisji sejmowych, przepraszam bardzo, słowo żenada pasuje idealnie, dlatego, dlatego nim się podpieram, dlatego się nim posługuję. Tego od początku nie dało się oglądać. Teraz to już zdaje się jakieś niedobitki, takie jak ja, to oglądają, tacy co muszą, no albo tacy co mają jakieś inne motywacje. No, najczęściej są to fanatycy z, po, z poszczególnych obozów politycznych. No i takim doskonałym przykładem oprócz Tuska, który jest prymitywnie mściwy w, w tym, co robi i na tym już przegrał zaledwie w cztery miesiące, jest niejaki Roman Giertych. Z tym, że ten fanatyk, obsesjonat, jest na fali zemsty od dwa tysiące siódmego roku. <coughs> To to już jest, proszę Państwa, przepraszam, ładny kawałek, ładny kawałek czasu. siedemnaście lat, jak dobrze liczę. siedemnaście lat ten człowiek nie zajmuje się niczym innym, tylko i wyłącznie próbą zemsty, ślepą właśnie, ślepą zemstą się kieruje, ślepą zemstą się motywuje wobec Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobry. To są te dwa główne nazwiska, no ale też całego obozu politycznego, <coughs> przepraszam, obozu politycznego nie tyle PiSu, co Zjednoczonej Prawicy. No i to wypada, proszę Państwa, katastrofalnie. Nie chcę, żeby to, co zabrzmiało, że to, co powiem, zabrzmiało jakoś wyjątkowo bohatersko. No ale ja przechodziłem przez kilka trudnych postępowań sądowych. Tu do mnie pukała policja, żeby mnie zabrać na badania psychiatryczne swego czasu, bo była to związana sprawa dość też głośna w pewnym momencie w dwa tysiące trzynastym chyba czy dwunastym roku z niejakim Bronisławem Komorowskim i tekstem, który poczęstowałem Komorowskiego i Tuska. Już nie będę go powtarzał, bo, bo pamiętacie Państwo, uroczysta przysięga, że do sądu pchał się nie będę.
Ja odmówiłem. Tam chodziło o jakieś kwestie związane, formalne. Oczywiście przeszedłem przez te badania i złośliwych muszę zasmucić. Wyszło, że jestem normalny, przynajmniej w miarę. Była kwestia związana z Owsiakiem, gdzie staliśmy staną na kraju bankructwa z małym dzieckiem, z kredytem we frankach. Był to straszny okres. Gdyby nie wsparcie ludzi, to, to pewnie bym pod tym mostem skończył. No ale jak Państwo pamiętacie, może najstarsi czy najwierniejsi widzowie i czytelnicy, jak pamiętacie, ja tam nie okazywałem żadnej słabości, wręcz przeciwnie, pakowałem się w kolejne kłopoty i też niestety w kolejne procesy. W jeden pakowałem się strasznie głupio, ale na pewno, proszę Państwa, no nie udawałem jak w tym serialu Karino, koń nie żyje, tak? Czy koń kuleje w tamtym, w tamtym przypadku. No, Giertych poszedł dalej. W momencie, gdy przyszła do niego prokuratura, odegrał tani melodramat, to naprawdę poza wszelką, wszelką krytyką. Najpierw udawał omdlałego w domu, odwiozło go pogotowie. No to wiadomo, że lekarze nie będą ryzykować, czy tam się dzieje, czy coś się nie dzieje. No a jeśli Giertych był zestrachany tam i miał pełne portki, to różne funkcje życiowe na pewno mu tam przyspieszyły albo zwolniły, więc coś tam, no nie wiem, na E K G czy badaniu pulsu mogło wyjść. Ale później, gdy przyszedł prokurator i usiłował mu przedstawić zarzuty w szpitalu, a ten udawał nieprzytomnego, no to proszę Państwa, no taki człowiek powinien być w przestrzeni publicznej skończony, bo jeśli jesteś niewinny, jesteś pewny tego, że, że nic nie zrobiłeś i, to, i jeszcze jesteś pewny tego, że tak mniej więcej siedemdziesiąt procent sędziów jest po twojej stronie, bo taki był układ i nadal jest polityczno-sędziowski, no to bierzesz to na klatę, na już takiej wersji powiedzmy bohaterskiej, heroicznej, jak teraz po czasie bohatera i herosa Struga Giertych, no to po prostu się z tego śmiejesz. No tymczasem Giertych zrobił z siebie pajaca, ostatniego błazna, a teraz, proszę Państwa, występuje w roli bohatera, herosa, który ściga przestępców z PiS i właśnie wypisuje tam, jak dzisiaj to przedstawiłem na portalu Patrzymy w, w, w artykule, udaje, udaje bohatera, udaje herosa, który ściga przestępców z PiSu i jeszcze dodaje te komentarze, że właśnie oni mają pełne portki, idziemy po cie, idę po ciebie, czy inne bohaterskie hasła bojowe. No, proszę Państwa, no jak to komentować? Jak się do tego odnieść, żeby nie używać wyrazów? No praktycznie się nie da, dlatego nie chcę wchodzić w jakieś komentarze dotyczące samego zachowania Giertycha, bo to jest poza krytyką, poza komentarzem.
Natomiast analogia do tego, co mówiłem na temat ślepej nienawiści i analogia do tego, co PiS starał się zrobić, czy Macierewicz starał się zrobić ze Smoleńskiem, jest oczywista. Efekty Giertych ma mniej więcej takie same jak Macierewicz i powody są też takie same. Jest to po prostu działanie na oślep, działanie motywowane tylko i wyłącznie osobistą zemstą i działanie, które nie ma nic wspólnego o zgrozo z wymiarem sprawiedliwości. A przypomnijmy, że to nie tylko jest, Giertych jest nie tylko politykiem, ale przez ostatnie lata w zasadzie był wyłącznie mecenasem, adwokatem i to w takich bardzo politycznych sprawach, jak chociażby te dwie wieże, czy reprezentował Tuska, nie tylko Donalda, ale i też tego drugiego, nie wiem jak ten syn Michał chyba, tak, co go na rękach nosił. No i tak to, proszę Państwa, w życiu jest. W życie polityka jest odzwierciedleniem, odzwierciedleniem tych wszystkich zdarzeń, jakie się przy, przydarzają zwykłym ludziom. No a to, ponieważ tu mamy z takimi do czynienia zjawiskami gdzieś e, archetypicznymi, jak tragedie greckie, czy dramaty szekspirowskie, czyli miłość, nienawiść, zdrada i tak dalej. No to przeważnie się kończy tak samo. Także ta katastrofa, jaka spotkała Macierewicza, bo bezwzględnie jest to katastrofa, on stracił bardzo wiele tą podkomisją, właśnie przez, przez własną ślepotę, żeby nie powiedzieć głupotę. A proszę Państwa, Giertych robi dokładnie to samo i nie ma mowy o tym, żeby efekt uzyskał jakiś inny niż ten, który uzyskał Macierewicz. No za chwilę Giertych będzie uciekał po korytarzach sejmowych, tak jak teraz Macierewicz unika T V N. On tam, ja na jego miejscu i tak bym unikał, bez względu na to, co się zdarzyło w tej podkomisji. To się, proszę Państwa, zawsze w życiu pięknie albo brutalnie weryfikuje. Ta nie, to niefortunne powiedzenie karma wraca, ja go strasznie nie lubię, ale jeśli je rozumieć wprost, że przekładając na polskie realia czy polskie mądrości ludowe, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, jeśli ktoś robi rzeczy złe, jeśli ktoś ma złe, toksyczne motywacje, to wcześniej czy później to zło do niego, do niego wraca, a czasami wraca z podwójną lub jeszcze większą siłą. Także ci z Państwa, którzy mają jakieś obawy, czy jakoś specjalnie emocjonalnie do tego podchodzę, mogę uspokoić, że działania obecnej władzy w zakresie ślepej zemsty skończą się tak, jak się zawsze kończą tego typu działania. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Warto nie być mściwym. Chciałbym być też dobrze zrozumiałym. To nie jest tak, że mądrym jest odpuszczać. Ta źle rozumiana, źle rozumiana pokora która, która się zamienia w tchórzostwo, no to jest równie, równie niemądra postawa. Trzeba walczyć o swoje, trzeba walczyć konsekwentnie z determinacją nawet latami, no ale trzeba też mieć na, na uwadze to, co się wokół nas dzieje i trzeba do tego wszystkiego podchodzić racjonalnie. Racjonalnie i starać się też nie stoczyć jeszcze niżej niż tych, na których staramy się, niż się stoczyli ci, na których staramy się mścić. W ogóle zemsta pozbawiona jakichś elementów racjonalizmu, czyli osiągnięcia konkretnego celu. No, jeśli ktoś rozumie zemstę jako formę zadośćuczynienia, no to, to jeszcze, jeszcze jest pół biedy. Znaczy, może nie tyle zadośćuczynienia, czyli dochodzenia sprawiedliwości. No, jeśli, nie wiem, jest jakaś tragedia życiowa, jakieś morderstwo i ktoś tam, ojciec, czy nie wiem, ktoś skrewny latami poszukuje przestępcy i czy, czy ten, nie daj Boże, ten przestępca został pojmany, ale wypuszczony przez wo, wolne sądy i on, taka, taki zdesperowany człowiek robi wszystko, aby ten, tego człowieka dopadła sprawiedliwość, tego bandziora dopadła sprawiedliwość, no to jest to, jest to usprawiedliwione. Natomiast jeśli się robi coś tylko i wyłącznie dla tępej zemsty, jakiegoś taniego politycznego poklasku, dla zdobywania jakichś profitów, zawsze, proszę Państwa, wcześniej czy później zawsze kończy się to totalną porażką. Dziękuję Państwu bardzo.